Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat budowy tramwaju do Dworca Zachodniego w Warszawie. W ramach nowej linii tramwajowej powstanie podziemny tunel oraz pierwszy w Warszawie przystanek tramwajowy pod ziemią. Budowa linii tramwajowej wkracza w coraz bardziej kluczową fazę, a stołeczny ratusz zapowiada utrudnienia w związku z pracami budowlanymi. Obecnie prace trwają niemal na całej trasie, po której przebiegnie linia tramwajowa oraz przy Dworcu Zachodnim, pod którym powstaje przystanek. Jak będzie wyglądać nowa trasa tramwajowa i co ma na celu jej realizacja? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu warszawa nasze miasto kropka p l pod tytułem Tramwaj na Dworzec Zachodni coraz bliżej. Tak powstaje podziemny przystanek. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu S K kropka P L pod tytułem Tramwaj do Dworca Zachodniego w budowie. Ratusz zapowiada nowe utrudnienia. Autorstwa pani Marii Hedrzak. Warszawa w ostatnich latach poczyniła dość sporo inwestycji tramwajowych. Powstała nowa sieć tramwajowa na ulicy Kasprzaka oraz został otwarty tak zwany tramwaj do Wilanowa. Jednak to nie koniec inwestycji. Obecnie trwa największa inwestycja tramwajowa w ostatnich latach. Nie chodzi tylko o budowę podziemnego tramwaju z Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku do Dworca Zachodniego, ponieważ oprócz tej linii powstaną też dwie inne podziemne nitki, które połączą Dworzec Zachodni z Wolą. Przybliżę Państwu teraz stan aktualnych prac nad nowym tramwajem, a następnie przejdę do najważniejszych szczegółów projektu. Jak informuje portal warszawa nasze miasto kropka p l, wykonany jest już strop pośredni między poziomami minus dwa i minus jeden oraz dwie trzecie stropu górnego. Przewiduje się, że zamknięcie konstrukcji przystanku nastąpi na przełomie listopada i grudnia. Dalsze prace wykonawca będzie prowadzić pod ziemią. Warto dodać, że konstrukcja podziemnego przystanku tramwajowego powstaje jako element przebudowy stacji kolejowej Warszawa Zachodnia. Jak dalej informuje portal warszawa nasze miasto kropka p l, budowniczowie trasy tramwajowej do Dworca Zachodniego systematycznie rozszerzają front robót. Prace trwają już na niemal całej długości nowej trasy, co wiąże się z utrudnieniami dla kierowców i pasażerów komunikacji miejskiej. W minionym tygodniu rozpoczęły się roboty, które spowodowały zwężenie kolejnego odcinka ulicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. O budowie samego tunelu informuje w szczegółach portal S K kropka P L. Jak czytamy, przy rondzie Zesłańców Syberyjskich, gdzie powstaje wjazd do tunelu tramwajowego, wybudowano już niemal wszystkie ściany szczelinowe, a w Parku Pięciu Sióstr sto metrów ścian, około trzydzieści trzy procent zaplanowanego zakresu.
Na zamkniętej jezdni Alei Jerozolimskich trwa usuwanie kolizji z istniejącymi instalacjami teletechnicznymi. Jednocześnie budowane są już murki prowadzące dla ścian szczelinowych. Ich realizacja ma rozpocząć się w najbliższych dniach. Tunel budowany jest metodą podstropową, od góry do dołu. Po wykonaniu ścian oraz stropu zamknięta jezdnia zostanie otwarta, a dalsze roboty będą prowadzone pod ziemią. Jednocześnie wykonawca będzie mógł zająć kolejny fragment Alei Jerozolimskich, by rozpocząć budowę kolejnego odcinka tunelu. Jak zaznaczył ratusz, wykonawca zajmie się najpierw podziemnymi instalacjami. Większe prace w tym zakresie zostaną przeprowadzone w przyszłym roku, poza sezonem grzewczym. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku powinno również ruszyć układanie nowych torów i przebudowa układu drogowego. Myślę, że teraz warto szerzej Was zapoznać z ogólnym zarysem trasy. Nowa trasa tramwajowa o długości około jeden i sześć dziesiątych kilometra będzie zaczynać się pod dworcem P K P Warszawa Zachodnia. Powstanie tu podziemny przystanek połączony z dworcem kolejowym i autobusowym oraz przejściami podziemnymi. Stąd tramwaj pojedzie tunelem o długości około pięciuset metrów pod parkiem Pięciu Sióstr i wyjedzie z niego na powierzchnię na ulicy Bitwy Warszawskiej tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, w pobliżu ulicy Szczęśliwickiej. Następnie pobiegnie tą ulicą i połączy się z istniejącą siecią tramwajową przy skrzyżowaniu z ulicą Grójecką. Stąd będzie mógł skręcić w stronę centrum Okęcia lub w ulicę Banacha. Perony tramwajowe będą bardzo blisko peronów kolejki W K D, na poziomie minus dwa. Dzięki ruchomym schodom i windom pasażerowie nie będą musieli wychodzić na zewnątrz, żeby przesiąść się z tramwaju do pociągu. W efekcie powstanie wygodny węzeł przesiadkowy obejmujący komunikację miejską, pociągi i autobusy dalekobieżne. Za budowę podziemnej linii tramwajowej w Warszawie odpowiedzialne jest konsorcjum firm Z U E i F A B. Warto dodać, że w przyszłości ma powstać drugi i trzeci tunel tramwajowy do Dworca Zachodniego, który będzie prowadził od strony Woli. Tramwaj ma połączyć ulicę Kasprzaka z Dworcem Zachodnim. Jak czytamy na portalu murator plus kropka p l, tramwaje warszawskie zapewniają, że czas przejazdu na dworzec z ulicy Grójeckiej wyniesie około pięć minut, a ze stacji metra Politechnika nieco ponad kwadrans. Co ważne, zieleń w parku Pięciu Sióstr nie ucierpi w wyniku budowy tunelu. Podziemną trasę uwzględniono bowiem przy projektowaniu parku. Nad trasą przyszłego wykopu nie sadzono żadnych drzew ani krzewów. Koszt budowy podziemnej trasy tramwajowej wyniesie ponad trzysta sześćdziesiąt milionów złotych. Jak można przeczytać w wielu źródłach, budowa całej trasy zakończyć się ma do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Budowa podziemnego tramwaju do Dworca Zachodniego To dość znaczący projekt dla komunikacji w Warszawie. Dojazd na sam dworzec nie jest tragiczny, choć w godzinach szczytu wokół samego dworca wiele tras potrafi się godzinami korkować. Podziemny tramwaj może być rozwiązaniem na to. Szczególnie ciekawa jest wizja dwóch tuneli tramwajowych, które połączą Dworzec Zachodni z Wolą. Materiał o podziemnych tramwajach na Wolę znajdziecie na kanale. Jestem ciekawy, co wy sądzicie na temat postępów prac przy budowie podziemnego tramwaju do Dworca Zachodniego. Zachęcam do zostawienia opinii w komentarzu. Bardzo proszę również o zostawienie subskrypcji na kanale oraz udostępnienia filmu. Z góry dziękuję. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.